Podczas gdy rozpoczynasz swoją podróż ku nowej ziemi, przygotuj się, by być świadkiem niezwykłej transformacji. Może się wydawać, że twój świat się rozpada i w pewnym sensie tak jest. Kiedy odważnie wybierasz ścieżkę do piątego wymiaru, królestwa czystej miłości i nieskończonego współczucia, twój stary świat musi przejść głęboką metamorfozę. Kawałek po kawałku, wszystko, co jest ci znane, twoje przekonania, twoje przeszłe traumy, twoje myśli, a nawet twoje ciało fizyczne, ulegnie niezwykłej zmianie. Ta podróż to wieloetapowy proces, charakteryzujący się licznymi unikalnymi doświadczeniami. Dzięki naukom Christiny von Dreien jesteśmy przygotowani na tę niesamowitą zmianę. Przez dziesięciolecia eksploracji i introspekcji Christina odkryła wglądy, które wykraczają poza nasze rozumienie rzeczywistości. Ludzkość stoi u progu głębokiej transformacji, przejścia do wyższego poziomu świadomości i nowego sposobu bycia. Stary świat zanika, a my jesteśmy u progu nowej ery. To nie jest tylko zmiana perspektywy, ale fundamentalna transformacja całego naszego istnienia. Chodzi o ewolucję jako jednostki i jako zbiorowy gatunek. Christina von Dreien często mówiła o idei, że przechodzimy z trójwymiarowej rzeczywistości do pięciowymiarowej rzeczywistości. Ta zmiana wykracza poza prostą zmianę perspektywy. Obejmuje ona przekroczenie ograniczeń naszej obecnej rzeczywistości i rozszerzenie naszej świadomości w celu postrzegania większego, bardziej wzajemnie połączonego wszechświata. Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje życie jest na skraju doświadczania czegoś naprawdę magicznego, czegoś, co przekracza twoje najśmielsze marzenia? Cóż, mój przyjacielu, to jest dokładnie to, co się dzieje, gdy wkraczasz na nową ziemię. To podróż wewnętrznej i zewnętrznej transformacji. Ścieżka, która prowadzi do wyższego stanu istnienia, gdzie miłość i współczucie dominują. Ale oto jest haczyk. Idąc tą ścieżką, twój stary świat Świat, który znałeś przez całe życie, zacznie się rozpadać i dezintegrować. Nie dzieje się tak dlatego, że robisz coś źle lub że wszechświat cię karze. Nie, dzieje się tak dlatego, że wybierasz ewolucję, a ewolucja wymaga uwolnienia starego, aby zrobić miejsce dla nowego. Pomyśl o gąsienicy, która zmienia się w motyla. Zanim będzie mogła wzbić się w powietrze na promieniujących skrzydłach, musi przejść całkowitą metamorfozę. Stare ciało gąsienicy rozpuszcza się, a z tego roztworu wyłania się piękny motyl. W ten sam sposób, gdy podróżujesz do piątego wymiaru, twoje stare ja i twój stary świat muszą przejść głęboką transformację. Ta transformacja nie dotyczy tylko zmiany twoich zewnętrznych okoliczności, chociaż to również może się zdarzyć. Jest to przede wszystkim rewolucja wewnętrzna, przeprogramowanie twoich przekonań, twoich emocji, twoich myśli, a nawet samej esencji twojej istoty. Chodzi o zrzucenie ograniczeń, lęków i niepewności, które tak długo cię powstrzymywały. W miarę zbliżania się do przejścia do piątego wymiaru będziesz świadkiem dziwnych i cudownych wydarzeń. To nie są zwykłe zbiegi okoliczności, ale oznaki twojego przebudzenia i twojej podróży do wyższego stanu istnienia. Przyjrzyjmy się niektórym z niezwykłych zjawisk, które możesz napotkać na swojej drodze do nowej ziemi. Twój stary świat rozpadnie się w swej istocie. I nie jest to proces, którego należy się bać, ale który należy przyjąć z odwagą i zrozumieniem. Ta transformacja nie jest powierzchowna. Jest to głęboka zmiana, która dotyka każdej płaszczyzny twojej istoty, metamorfoza całej twojej esencji. Wyobraź sobie swoje życie jako skomplikowany gobelin, utkany z nici doświadczeń, przekonań, związków i wspomnień. Ten gobelin, starannie tworzony przez lata, reprezentuje twój stary świat. Jest znany, wygodny i był twoją rzeczywistością przez większość twojego życia. Jednakże, gdy wkraczasz na ścieżkę wzniesienia do piątego wymiaru, ten gobelin musi zostać rozpleciony i na nowo utkany w coś zupełnie nowego.
Jeden po drugim nici twojego starego życia zaczną się rozpadać. Możesz odkryć, że praca, którą kiedyś wykonywałeś, nie rezonuje już z twoim nowym poczuciem celu i pasji. Twój krąg przyjaciół może się zmienić, gdy zbliżysz się do tych, którzy dzielą twoją wyższą częstotliwość wibracji, a niektóre relacje mogą naturalnie zaniknąć, ponieważ nie są już zgodne z twoją ewoluującą energią. Twoje preferencje i skłonności również mogą przejść znaczącą transformację. Rzeczy, które kiedyś sprawiały ci radość, mogą stracić swój urok, a ty możesz poczuć się pociągnięty do nowych doświadczeń, hobby i zainteresowań, które są bardziej zgodne z miłością i współczuciem, które definiują piąty wymiar. Ale na tym się nie kończy. Idzie to znacznie głębiej. Twoje przekonania, fundament, na którym zbudowałeś swoją percepcję rzeczywistości, zostaną zakwestionowane. Przekonania, które kiedyś utrzymywały cię w strachu i ograniczeniu, zostaną poddane analizie, zakwestionowane i, jeśli to konieczne, odrzucone. Proces ten może być zarówno wyzwalający, jak i trudny, ponieważ wymaga od ciebie zmierzenia się z uwarunkowaniem i programowaniem, które tak długo wpływały na twoje myśli i działania. Twoje przeszłe traumy, bolesne rany w tobie również będą wymagały uwagi. Te emocjonalne blizny powstrzymywały cię i zakotwiczały cię w niższych częstotliwościach wibracji. Aby uzyskać dostęp do piątego wymiaru, musisz przetworzyć te rany, uzdrowić je miłością i współczuciem i uwolnić ich uścisk na twojej duszy. Twoje myśli, nieustanna paplanina w twoim umyśle, również przejdą transformację. Negatywne wewnętrzne rozmowy, wątpliwości i lęki, które nękały twoją świadomość, ustąpią miejsca wewnętrznemu spokojowi i samoakceptacji. Twój umysł stanie się sanktuarium pozytywności, kreatywności i wyższej mądrości. Nawet twoje ciało fizyczne nie pozostanie niezmienione. W miarę dostrajania się do wyższych częstotliwości, Piątego wymiaru twoje ciało przejdzie zmiany energetyczne. Możesz zauważyć zmiany w swoim wyglądzie fizycznym, zwiększoną witalność i wyostrzone postrzeganie zmysłowe. Twoje ciało stanie się kanałem światła, zdolnym do zawierania i promieniowania miłością i współczuciem, które definiują piąty wymiar. Każdy aspekt twojego życia, który nosi niekompatybilne wibracje z piątym wymiarem, będzie wymagał transformacji, oczyszczenia i uzdrowienia. Jest to proces, który wymaga cierpliwości i współczucia dla siebie. W istocie zrzucasz starą skórę swojego istnienia, aby odsłonić jaśniejącą duszę pod spodem. W miarę jak twój stary świat się rozpada, możesz doświadczyć chwil niepewności i dyskomfortu. Jest naturalne, że doświadczasz poczucia straty, gdy uwalniasz się od znanego. Ale pamiętaj, że tworzysz przestrzeń dla czegoś nieskończenie piękniejszego i głębszego. Komunikacja telepatyczna, zjawisko, które od dawna fascynowało ludzkość, może stawać się częstsze w miarę zbliżania się do przejścia do piątego wymiaru. Jest to dar, który wykracza poza granice języka mówionego i oferuje głębokie połączenie z kolektywną świadomością wszystkich istot. Wyobraź sobie taki scenariusz. Rozmawiasz z przyjacielem i zanim jeszcze wypowie słowo, już czujesz myśli i emocje, które zamierza wyrazić. To tak, jakby pod powierzchnią wypowiadanych słów toczył się cichy, niewypowiedziany dialog. To jest telepatyczna komunikacja w działaniu, bezpośrednia wymiana myśli i emocji, która omija potrzebę komunikacji werbalnej. Możesz również zauważyć, że jesteś w stanie przewidzieć, kiedy ktoś zamierza do ciebie zadzwonić lub wysłać wiadomość, zanim jeszcze zadzwoni twój telefon lub pojawi się powiadomienie. To tak, jakbyś posiadał wewnętrzną wiedzę i intuicyjne połączenie, które wykraczają poza ograniczenia czasu i przestrzeni. Gdy podróżujesz do piątego wymiaru, w tym królestwie, tradycyjne koncepcje przeszłości, teraźniejszości i przyszłości mogą stracić swoje sztywne uściski na twojej świadomości. Zdasz sobie sprawę, że czas nie jest liniowym postępem, ale wielowymiarową siecią, gdzie momenty z przeszłości, teraźniejszości i przyszłości mogą się zbiegać i przecinać.
To zrozumienie pozwala ci uzyskać dostęp do mądrości i wiedzy z twojej przeszłości, dostrzec potencjalne przyszłości i dokonywać wyborów, które są zgodne z twoim najwyższym celem. Koncepcja dylatacji czasu to fascynujący aspekt transformacyjnej podróży do piątego wymiaru. W miarę zbliżania się do tej głębokiej zmiany w świadomości, możesz zauważyć, że twoje postrzeganie czasu ulega niezwykłej transformacji, odkrywając świat nowych doświadczeń i perspektyw. Czas może stać się bardziej płynny, prowadząc do chwil, które wydają się rozciągać lub kurczyć. Moc świadomej manifestacji jest jedną z najbardziej niezwykłych zdolności, które mogą rozkwitnąć w miarę zbliżania się do pełnego przejścia do piątego wymiaru. Twoje myśli i intencje mogą mieć bardziej bezpośredni wpływ na świat fizyczny. Możesz odkryć, że jesteś w stanie manifestować obiekty, wydarzenia, a nawet zmieniać swoje otoczenie poprzez ukierunkowaną, świadomą uwagę znacznie szybciej. Obejmuje to nabycie zdolności do manipulowania rzeczywistością według własnej woli, zacierając granice między myślą a manifestacją. Obiekty i otoczenie mogą reagować na twoje myśli lub emocje, przypominając o niesamowitej mocy twórczej, której, która leży w tobie. Twoje myśli działają jak nasiona, a w miarę dostrajania się do wyższych częstotliwości piątego wymiaru, twoje zdolności manifestacji stają się potężniejsze. Pamiętaj, z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność, więc posługuj się tym darem z mądrością i miłością. W miarę zbliżania się do przejścia do piątego wymiaru możesz doświadczyć głębokiego poczucia wglądu i wzajemnego połączenia ze wszystkimi żyjącymi istotami. Może to prowadzić do bardziej harmonijnych relacji i większego poczucia globalnej jedności. Wyobraź sobie świat, w którym podziały, które nękały ludzkość przez wieki, zaczynają się rozpuszczać. Rozpoznasz jedność całego życia i zrozumiesz, że każda twoja akcja ma swoje fale wzajemnie połączonej sieci istnienia.
To zrozumienie poprowadzi cię do dokonywania wyborów, które promują harmonię, współczucie i miłość. Głębokie i głębokie połączenie z naturą to kolejny piękny aspekt twojej podróży do piątego wymiaru. Możesz czuć się nieodparcie pociągnięty do świata naturalnego, doświadczając poczucia jedności z Matką Ziemią. Spędzanie czasu na łonie natury stanie się dla ciebie źródłem ukojenia i odmłodzenia. Możesz rozwinąć głębsze docenienie piękna i harmonii świata naturalnego i zrozumiesz znaczenie zachowania i ochrony naszej planety. W miarę zagłębiania się w połączenie z naturą możesz doświadczyć chwil głębokiej transcendencji i jedności. Są to momenty, w których poczujesz się jednością z całym wszechświatem, doświadczając poczucia czystej błogości i jedności. W miarę zbliżania się do przejścia na nową ziemię, twoje zmysły mogą ewoluować, aby postrzegać szersze spektrum energii i wibracji. Możesz zauważyć, że postrzegasz świat wokół siebie w inny sposób, słysząc jaśniej, widząc energię i stając się bardziej wrażliwym na nie. Obejmuje to postrzeganie szerszego spektrum rzeczywistości, w tym częstotliwości poza typowymi ludzkimi zmysłami. Świat wokół ciebie ożyje w sposób, którego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Rozróżnisz piękno i energię, które przenikają wszystko, a to zrozumienie pogłębi twoje docenienie cudu istnienia. Możesz zacząć doświadczać równoczesnej świadomości wielu linii czasu lub równoległych rzeczywistości, postrzegając istoty lub byty z różnych wymiarów i wchodząc z nimi w interakcję. To tak, jakbyś miał dostęp do ogromnej kosmicznej biblioteki, w której możesz eksplorować gobelin istnienia. Uświadomisz sobie, że rzeczywistość jest znacznie większa i bardziej złożona, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Twoje spotkania z istotami z innych wymiarów poszerzą twoje zrozumienie kosmosu i twojego miejsca w nim. Jak zawsze podkreślała Christina von Dreien, nasze ciała muszą dostosować się do piątego wymiaru. W miarę zbliżania się do pełnego przejścia możesz zauważyć zmiany w swoim ciele i preferencjach żywieniowych.
Zmiany te mogą obejmować głębokie zmiany energetyczne, prowadzące do zmian w wyglądzie fizycznym lub zdolnościach. Możesz również zauważyć wahania w osobistych poziomach energii i wibracjach. Twoje ciało jest naczyniem, przez które doświadczasz tej rzeczywistości, a w miarę uzyskiwania dostępu do wyższych wymiarów przejdzie ono niezbędne dostosowania, aby dostroić się do nowych częstotliwości. Zaufaj tym zmianom, ponieważ są one częścią Twojej ewolucji. W miarę zbliżania się do przejścia do piątego wymiaru możesz częściej doświadczać synchronii i znaków ze wszechświata jako sił przewodnich. Im bardziej będziesz podążać za tym boskim przewodnictwem i ufać mu, tym częściej i głębiej będziesz napotykać te znaczące wydarzenia. To tak, jakby wszechświat nieustannie do ciebie szeptał, prowadząc cię na twojej ścieżce. Zwracaj szczególną uwagę na znaki i synchronie, ponieważ są to okruszki chleba, które prowadzą cię do twojego prawdziwego ja i twojego przeznaczenia w nowej ziemi. Możesz mieć żywe sny o byciu w niezwykłych miejscach. Ponadto możesz otrzymywać żywe wizje i przebłyski nowej ziemi podczas swoich codziennych czynności. Tym wizjom będzie towarzyszyć głębokie poczucie spokoju i miłości do życia. Te sny i wizje służą jako okna do przyszłości, objawiając piękno i harmonię, które czekają na ciebie w piątym wymiarze. Działają jako źródło inspiracji i motywacji, przypominając ci o niesamowitej podróży, którą podejmujesz. Jednym z najbardziej głębokich, a czasem trudnych aspektów przejścia do piątego wymiaru jest możliwość, że ludzie znikną z twojego życia. Zjawisko to występuje jako naturalna konsekwencja zmiany twojej energii i wibracji. Niektóre relacje mogą już nie rezonować z twoją wyższą częstotliwością i możesz zauważyć, że niektóre osoby wybierają opuszczenie twojego życia. Chociaż może to być bolesne i dezorientujące, ważne jest, aby zrozumieć, że jest to część naturalnego porządku ewolucji twojej duszy. Dostrajając się do częstotliwości piątego wymiaru, naturalnie przyciągniesz dusze, które rezonują z twoją nową energią, prowadząc do bardziej znaczących i autentycznych połączeń.
W miarę zbliżania się do pełnego przejścia na nową ziemię, w Twoim życiu rozwiną się niezwykłe i in- inspirujące wydarzenia. Te doświadczenia nie są zwykłymi zbiegami okoliczności. Są manifestacjami Twojej ewoluującej świadomości i Twojego dostrojenia do wyższych częstotliwości piątego wymiaru. Przyjmij te niezwykłe wydarzenia z otwartym sercem i poczuciem zachwytu, ponieważ są to znaki, że jesteś na właściwej ścieżce. Pamiętaj, że nie jesteś sam w tej podróży. Jesteś częścią zbiorowego przebudzenia, a razem tworzymy świat pełen miłości, współczucia i jedności. Nauki Christiny von Dreien wskazały nam drogę, drogę do świetlanej i bardziej harmonijnej przyszłości. Tak więc, kiedy napotkasz te dziwne i wspaniałe zjawiska, pozwól im zainspirować cię i wzmocnić, aby kontynuować podróż do nowej ziemi z niezachwianą wiarą i nieskończoną miłością. Najlepsze dopiero nadejdzie, a przyszłość kryje niewyobrażalne cuda dla tych, którzy odważą się przyjąć przejście do piątego wymiaru. Dziękujemy za dołączenie do nas w tej pouczającej podróży do nowej ziemi. Pamiętaj, że nie jesteś sam w tym przebudzeniu. Razem tworzymy świat pełen miłości, współczucia i jedności. Jeśli ten film był dla Ciebie inspirujący, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby uzyskać więcej wnikliwych treści. Możesz również obejrzeć nasze inne filmy na podobne tematy, aby pogłębić swoje zrozumienie. Pozostań z nami w kontakcie, śledząc nasze konta w mediach społecznościowych poniżej. Nadal szerzmy pozytywność i podnośmy naszą zbiorową świadomość. Do następnego razu niech Twoja podróż będzie wypełniona nieskończoną miłością i niezachwianą wiarą. Najlepsze dopiero nadejdzie.